Wychowałem się w Białowieży. Podlasie to jest mój dom, moje miejsce. Świadomość zdrowego odżywiania wyniosłem z domu. Moja mama zawsze mi powtarzała: nie jedz chemii, jedz swoje, zdrowe. Tato hodował owce, a mama przygotowała pyszne potrawy z jagnięciny. Rolnictwo i hodowlę poznałem od podszewki. Sergiusz ma 4 lata, Magdalena ma 8. Gdy dorosną, chciałbym dla nich zdrowej, ekologicznej żywności wysokiej jakości. Eko znaczy dla mnie trochę więcej. E to e-commerce, C to crowdfunding, O to origin. Chcę zbudować system do handlu ekologiczną żywnością. Chodzi o to, by połączyć lokalnych dostawców i odbiorców. Nazywam się Marek Korch. Swój projekt realizuję dzięki Hub of Talents 2. To dzięki tym ludziom poszerzyły mi się horyzonty.